W dzisiejszym odcinku opowiem o nowej opłacie od środków spożywczych, czyli opłacie cukrowej. Pod nową opłatę cukrową podlegać będzie wprowadzenie na rynek krajowy napojów z dodatkiem cukrów lub substancji słodzących, a także kofeiny lub tauryny. Jakie napoje zatem na pewno będą podlegać nowej opłacie? Będzie to, będą to na pewno soki owocowe, woda mineralna, woda gazowana, ale także wszelkie napoje słodzone typu cola oraz tak zwane energetyki, oczywiście pod warunkiem, że dodatkiem tych napojów będą substancje słodzące lub kofeina czy tauryna. Kolejną ważną kwestią jest to, kto będzie zobowiązany do uiszczania opłaty cukrowej. Co do zasady, opłatę cukrową będą zobowiązani uiszczać producenci lub dostawcy, czyli podmioty, które sprzedają napoje do punktów sprzedaży detalicznej, ale także opłata ta może dotknąć producentów, jeżeli sami prowadzą sprzedaż detaliczną tych napojów. Kolejnymi podmiotami, które, które także mogą być obowiązane do uiszczania opłaty cukrowej, będą podmioty, które nabywają napoje w ramach wewnątrzwspólnotowej dostawy lub też eksportują te napoje, które następnie sprzedają w sprzedaży detalicznej. Ustawa mówi również o tym, że podmiotem, który będzie musiał płacić opłatę cukrową, będzie zamawiający. Problem jednak jest taki, że ustawa nie definiuje pojęcia zamawiającego, dlatego e, trudno jest w tej chwili powiedzieć, jak e, to pojęcie będzie rozumiane w praktyce przez organy podatkowe. E, no, w chwili obecnej wobec braku jakichkolwiek takich dodatkowych kryteriów e, za zamawiającego należy uznać każdy podmiot, który e, zawarł z producentem umowę, e, która w jakikolwiek sposób odnosi się do składu napoju, który następnie będzie dostarczany lub sprzedawany. Jeżeli chodzi o wysokość opłaty cukrowej, to dzieli się ona na część stałą oraz część zmienną. Część stała to pięćdziesiąt groszy w przeliczeniu na litr napoju z dodatkiem substancji słodzących oraz taki dodatek dziesięć groszy za litr napoju z dodatkiem kofeiny lub tauryny. Natomiast część zmienna zależna jest od zawartości cukrów w danym napoju. Maksymalnie wysokość opłaty cukrowej może wynosić złoty dwadzieścia w przeliczeniu na litr napoju. Jak taką opłatę należy uiszczać? Uiszczamy ją raz w miesiącu do dwudziestego piątego dnia, ale kolejnego miesiąca.
No i co w sytuacji, gdy podatnik, który jest zobowiązany do zapłaty tej opłaty, nie uiści jej? Tutaj ustawodawca przewidział dodatkową opłatę, tak zwaną opłatę sankcyjną, która będzie wynosiła pięćdziesiąt procent kwoty należnej opłaty. No i tak, taki podmiot, który nie zapłaci tej opłaty, będzie zobowiązany uiścić dodatkową opłatę sankcyjną. Jako ciekawostkę powiem, że z opłaty tej zwolnione są wyroby akcyzowe, w tym piwo. Natomiast napoje bezalkoholowe typu Radler podlegają już pod taką opłatę, oczywiście jeżeli zawierają substancje słodzące, co może w praktyce prowadzić do takich kuriozalnych skutków, że napój, bezalko-, napój alkoholowy zwolniony z opłaty cukrowej będzie tańszy niż podobny napój bezalkoholowy, od którego będzie trzeba zapłacić opłatę cukrową. Kończąc już powiem, że pomimo, że opłata ta tak naprawdę dotyczy sektoru, sektora producentów lub dostawców, to w rzeczywistości no, możemy spodziewać się, że wkrótce ceny napojów znacznie wzrosną, dlatego opłata ta dotknie każdego z nas.